When the going gets tough, the tough get going. One love, one life, one world, one fight, whole world, one night, one place, Brazil. Everybody put your flags in the sky and do what you feel.
Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Patryk, witam was w pierwszym odcinku z kariery reprezentacją Brazylii. Znaczy to nie jest pierwszy odcinek, tylko pierwszy odcinek serii reprezentacją Brazylii. Tak, gramy Mistrzostwa Południowej, Af Południowej Afryki, chciałem powiedzieć, Południowej Ameryki, Wenezuela, Boliwia, Chile. Z tymi zespołami zmierzymy się w tych mistrzostwach. No i możecie tutaj sobie zobaczyć zestawienie Oscar, Hulk i Neymar. Ci zawodnicy będą grali ofensywnie w moim zespole cztery trzy trzy, takie... Takie zestawienie jest, taka moja formacja. Hulk od pierwszych minut atakował, jednak myślę, że to nie jest optymalna forma tego zawodnika i to, i to widać. Nie jest tak dynamiczny jak wcześniej, nie kiwa tak dobrze, ale myślę, że to jest po prostu stres e, tych mistrzostw. No i bramkarz wyciągał praktycznie każdą okazję. Mój przeciwnik mało co atakował, jednak Fernandez ładnie tutaj wszedł, ale piłka ominęła gdzieś tam słupek, nawet nie trafił w światło bramki. Potem Oscar próbował jeszcze tak podkręcić lekko, niestety to mu nie wyszło. Hulk wybiega na czystą pozycję, zawodnik z numerem ósmym trafia. Kurczę, nawet z prawej nogi Hulk próbował uderzyć, ale trafił w słupek. No co za nieszczęście. Potem jeszcze tak bardziej zespołowo chciałem rozegrać tą akcję w polu karnym przeciwnika i znowu się nie udało. Oscar, Diego, no i co? Prosto w bramkarza. Bramkarz bronił fenomenalnie. Później e, jeszcze z główki próbował jeden z moich zawodników. No i trochę odmieniona forma kariery. Mówiłem, że od tego sezonu będzie troszkę od... inaczej. E, W tamtym sezonie już nie chciałem nic mącić. Wysłuchałem waszych próśb, no i będzie pokazane menu, będą pokazane zmiany. Jednak jak na razie menu nie będzie w pełni pokazane, ponieważ mm, są transfery, nadal trwa, trwają transfery i nie chciałem wam pokazywać, kogo kupiłem, ani nic takiego. Zostawimy to sobie na oddzielny odcinek, Diego, Diego potem później jeszcze próbował. No i te zmiany teraz muszą coś przynieść. Mamy jeszcze dwie zmiany do wykonania. Neymar schodzi, wejdzie Diego Costa, a także zszedł Oscar, którego zmienił Lucas. Na lewej stronie akurat. Wiadomo, że Lucas jest prawoskrzydłowy. No i jeszcze tutaj przed zmianą tych zawodników Neymar próbował dośrodkowanie do Hulka, a ten przypieprzył w boczną siatkę bramki. Nie wiem, jak to wyszło w ogóle. Później Lucas ciągnął akcję. Myślałem, że to będzie gol, ale bramkarz niczym sprężyna wyciągnął się. No i spotkanie kończymy. dziewięćdziesiąt minut, koniec gry zero do zera. E, cóż, podsumowując, to spotkanie, były do, to spotkanie było dobrym meczem, jednak ja powinienem wygrać. Nie wiem, dlaczego tego nie zrobiłem, no ale cóż, wybieram sobie stroje niebieskie, a mojemu przeciwnikowi daję stroje białe. Trzeba zmienić troszkę teraz zespół, bo poprzednio nie było jakoś szału, nie było. Everton Ribeiro zmienia sobie, tutaj wyleciał mi teraz z głowy, że Paulinho. Everton Ribeiro zmienia Paulinho, trzeba zmienić sobie, wstawić Thiago Silva i ustawić go jako kapitana. Gramy z Boliwią kontra Brazylia.
Grupa C, co najśmieszniejsze, każdy z zespołów zremisował, żaden z zespołów nie stracił bramki, żaden z zespołów nie strzelił bramki, a więc to o czym świadczy, no, świadczy. No i teraz hymn reprezentacji Brazylii, który jest naprawdę fajnym hymnem, taki radosny, końcówka jest szczególnie radosna, a także prezentacja moich zawodników, jak wyglądają ich twarze, bo może pewnie was to interesuje. David Luiz, chyba tak, David Luiz, David Luiz i Felipe Luiz, fantastycznie, fantastycznie obrońca, a także Dani Alves. No, z obroną nie mam problemu, tak samo jak z bramkarzem, Thiago Silva, fantastyczny zawodnik, jednak coś teraz jego overall znacznie spadł. No i oczywiście gram formacją cztery trzy trzy, Hulk, Alexandre Pato, Neymar i Everton Ribeiro. To będzie ofensywny zespół, to będzie ofensywna czwórka, e, którzy będą próbowali natrze-, natrzeć, na, nacierać na bramkę przeciwnika. No i Hulk, nareszcie ten zawodnik trochę odżył, podanie, pier-, praktycznie pierwsza styczność e, Alexandre Pato z piłką. No i od razu strzela bramkę z główki, fantastyczny, odżył ten zawodnik, bardzo się cieszę, tak samo jak Hulk. No i potem coś dziwnego, to co mnie zdziwiło, to David Luiz, dośrodkowanie z lewej nogi, ale ważne co ważne to jest to, że w czterdziestej minucie Alexandre Pato strzela drugą bramkę i miejmy nadzieję, że w Manchesterze City ten zawodnik troszkę odżyje, e, będzie bardziej bramkostrzelny niż w poprzednim, w, w poprzednim sezonie. Później jeszcze Alexandre Pato poniosła znaczna fantazja. Niestety się nie udało. David Luiz strzał, broni bramkarz, ale później Hernandez e, skierował piłkę w, troszkę wyżej, troszkę pod poprzeczkę, no i bramkarz był bez szans. Spójrzcie jeszcze raz, fantastyczna bramka. No i potem Willian zmieni się oczywiście z Neymarem. Neymar jakoś e, za mało e, pokazuje się z dobrej strony. Filipe Luis zmieni się z Marcelo, a także, a także, poczekajcie, kto tutaj będzie, bo jestem sam ciekawy, kogo tutaj wstawiłem, chyba Lucas. Tak jest, Lucas zmienił się z Diego, tak mi się coś zdaje. No i Alexandre Pato pozyskał piłkę od jednego z obrońców. Willian niedawno co wszedł, świeża krew, gol, sześćdziesiąta piąta minuta. Brawo dla tego zawodnika, że wykorzystał, jeszcze tak zakręcił, można powiedzieć, taki pazur lekki. Spójrzcie jeszcze raz, jak Willian tutaj wyczaił to wszystko, ale też dzięki to wszystko Alexandre Pato, później Hernandez, dośrodkowanie do Lukasa, a ten bramkarz bez szans, stał jak wryty, stał jak pomnik, patrzył się tylko, a Lukas pokazał, oto ja, oto was zba- wasz zbawiciel, fantastycznie Lukas trafił. No i bramkarz był bez szans, później Hulk, no i to spotkanie kończy się zero do pięciu, a więc Brazylia odżywa. Wiadomo, że pierwsze spotkanie to było takie na rozwalenie stresów. Zremisowaliśmy tam to spotkanie Hernandez, Willian, Lucas i dwie bramki Alexandre Pato. Gramy z Chile. Wybrałem sobie strój żółty, przeciwnikowi dałem strój e, czerwony. Gramy bardziej ofensywnym zespołem. Willian wchodzi, Douglas Costa wchodzi, Lucas wchodzi. Zmieniłem sobie z z Hulkiem Lukasa, bo Lukas w ostatnim spotkaniu pokazał się z bardzo dobrej strony, z bardzo dobrej strony.
No i Brazylia, Chile, Wenezuela i Boliwia. Po cztery punkty ma Brazylia, a także Chile. Teraz gramy właśnie z Chile, a więc hymn przed nami. Troszkę przyspieszyłem, to wszystko fajnie wyszło ogólnie. Myślę, że wam się to podoba, taka zmieniona forma tej kariery. Dajcie znać, czy jeszcze coś byście chcieli odmienić w tym wszystkim. Mam jeszcze parę pomysłów, których nie chcę jak na razie zdradzić. No i kibice przy, przywitali mnie gromkimi brawami. Willian, Oscar, Douglas Costa, Lucas, Diego Costa, Neymar. Obrona to wygląda Filipe Luis, David Luiz, Dante, Dani Alves, Willian i Oscar. Już powtórzyłem się z Willianem i Oscarem, ale co z tego. No i od razu atakowałem Neymar, piętnasta minuta, jaki szybki ten zawodnik, proszę państwa. No i bramkarz bez szans, w ogóle uderzył tak, że bramkarz mógł się tego strzału spodziewać, ale był za silny strzał, za daleko bramkarz strzał stał od gola, od tej, właśnie od tej sytuacji. No i potem Douglas Costa, fenomenalny zawodnik, przypierniczył, bramkarz bez szans, trzydziesta, czterdziesta minuta na dwa do zera, zawodnik z numerem dwudziestym uderzył tak jak trzeba. Myślę, że bramkarz tutaj w pewnym stopniu był przesłonięty, a Douglas Costa to wykorzystał. No i piłka jeszcze skozłowała przed bramkarzem. Później doskonałe podanie do Neymara, które niestety kończy się spalonym. Neymar był na pozycji spalonej. Później Douglas Costa, Diego Costa, przepraszam, zawodnik z numerem dziewiątym chciał pokazać się z dobrej strony, jednak mu się to nie udało. Chile mało razy co atakowało, nawet tutaj jeżeli strzelił jeden z zawodników, chyba to był Vargas, to i tak był spalony, tam uderzył w swojego kolegę Diego Costa, no i myślałem, że z tego nic nie wyjdzie, ale ten zachował się jak chytry lis, no i takim fałszem lekko uderzył piłkę, gdzie wpadła pod bramkarzem. Spójrzcie jeszcze raz, bramkarz był bez szans, no i mamy już trzy do zera. Nie wiem, dlaczego Filipe Luis tutaj stracił. Vargas, chciałem kupić te, tego zawodnika, dobrze, że tego nie zrobiłem. Vargas nie trafił nawet w światło bramki, później jeszcze raz Vargas wywalił się za daleko, przeforsował tą akcję, no i mój bramkarz to wybronił. Lucas, Lucas, doskonałe podanie, Douglas Costa, ależ fantastyczny gol na cztery do zera, siedemdziesiąta piąta minuta. Można by tak powiedzieć, że to było doskonałe zagranie, gdzie Douglas Costa jeszcze takim szczupakiem wykończył akcję. No i pora na zmianę, Alexandre Pato e, zmieni się z Diego Costą, Douglas Costa e, zmieni się e, tutaj chyba z kimś, no nie pamiętam. A, Marcelo także wszedł do zespołu jako prawoskrzydłowy i nawet nie żałuję tej decyzji, bo jak zaraz zobaczycie, co Marcelo zrobił, to jest to majstersztyk. Szkoda, że nie strzelił bramki, ale spójrzcie, przyjął. E, zaraz będzie jeden zwód, wbiega, poprzeczka, no niestety, ale za same chęci gromkie brawa. E, no i to spotkanie kończy się cztery do zera, a więc zgarniamy kolejne trzy punkty, e, czyli mamy już siedem punktów, tak więc dzięki ludziska, trzymajcie się, do następnego i cześć!